Naszym gościem tuż po jednej z najważniejszych sesji w roku jest Piotr Ryba, burmistrz Krynicy-Zdrój. Witam serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
No i właśnie od tego tematu chciałbym rozpocząć naszą rozmowę. Absolutorium z wykonania budżetu i wotum zaufania dzisiaj przegłosowane przez Radę.
No, było dużo rozmów, dużo dyskusji, natomiast finalnie i jedna, i druga uchwała została przyjęta, także jestem bardzo zadowolony.
To był ciężki rok, jeśli chodzi o wykonanie budżetu. Mówimy o roku poprzednim oczywiście.
Znaczy oczywiście no, przejęliśmy budżet tak naprawdę niestworzony przez nas, także no, pewne rzeczy należało poprawić do tego, jeżeli przypomnę sprawę Velo czy Góry Parkowej, tutaj samowola budowlana, tutaj sfałszowanie dokumentów. No było ciężko, ale już jest, mówię, pomału to wszystko się prostuje. Idziemy do przodu, szukamy nowych projektów, nowych rozwiązań. Chcemy być przygotowani na jesień przyszłego roku, kiedy ruszy nowy regionalny program operacyjny. Chcemy być przygotowani projektowo przede wszystkim.